Rabka staje się uzdrowiskiem w połowie dziewiętnastego wieku. Właściwie zostaje zorganizowana na wzór takiej, jest taka matryca uzdrowiskowa, która wcześniej funkcjonowała choćby w Niemczech, we Francji, jeśli chodzi o topografię tego miejsca, która zostaje stworzona od zera w Rabce. Stworzenie uzdrowiska w Rabce wpisuje się w taki szerszy program tworzenia uzdrowisk narodowych polskich. I to wymyślają, mówiąc krótko, lekarze, balneolodzy z Krakowa, którzy bazują na fakcie, że w Rabce już od średniowiecza istniały źródła solne. Istniała lecznicza solanka, której jednak bardzo długo nie można było eksploatować, bo Austriacy tego zabraniali. No ale ostatecznie wydają zgodę na użycie i właśnie ci lekarze przekonują dziedzica, bo Rabka była prywatnym uzdrowiskiem, czyli właściciela Juliana Zubrzyckiego, żeby założył tam uzdrowisko. I to jest koniec dziewiętnastego wieku. I bardzo istotne tutaj, jeśli chodzi o historię Miasta Dzieci Świata, jest to, co się dzieje tak na przełomie wieków, mianowicie podwójność, która jest wpisana w historię Rabki od samego początku, żydowska i polska. Otóż powstają wówczas dwie kolonie dla dzieci lecznicze, dla dzieci z ubogich domów, których samych nie stać, więc to jest takie przedsięwzięcie filantropijne, ich rodziców nie stać na to, żeby je wysłać na leczenie do wód, do Rabki. I jedna to jest kolonia chrześcijańska pod wezwaniem świętego Józefa, a druga to jest kolonia żydowska pod imienia później Marii Frenklowej z takiej znanej rodziny filantropów krakowskich. I te dwie kolonie, właściwie ich założenie dzieli, dzieli raptem parę lat. Można powiedzieć, że one jednocześnie powstają i one też współpracują ze sobą, czyli jest tak, że lekarze, którzy leczą w jednej kolonii, też pojawiają się w drugiej, więc od samego początku to jest podwójne żydowsko-polskie uzdrowisko. Miasto Dzieci Świata to brzmi trochę jak taka utopijna republika korczakowska, gdzie dzieci same się rządzą, same ustalają jej zasady, mają być może jakiegoś dziecięcego władcę. Tymczasem paradoks tej nazwy Miasto Dzieci Świata polega na tym, że to dorośli tworzyli Miasto Dzieci Świata, oczywiście z myślą o dzieciach, ale według swoich własnych wyobrażeń. I to oni te reguły ustalali. I chociaż wielu z nich naprawdę z empatią i poświęceniem zajmowało się dziećmi, to jednak same dzieci były traktowane tam bardziej przedmiotowo niż podmiotowo i niewiele osób interesowało, co one czują, jak doświadczają tego miejsca, czego same by chciały. Paradoksalny jest też ten element trzeci, czyli Miasto Dzieci Świata, Ja to wyjaśniam dokładnie w książce, skąd się to wzięło, natomiast no, miastem dzieci świata Rabka to była w zasadzie tylko podczas drugiej <laughs> wojny światowej, kiedy rzeczywiście przyjeżdżały tam dzieci z Niemiec, dzieci z terenów zagrożonych bombardowaniami, dla których tworzono tam specjalny obóz i Rabka miała być takim miasteczkiem Hitlerjugend i miasteczkiem dziecięcym, ale hitlerowskim. Rabka była nazywana bardzo często dziecięcym rajem, stąd ma się wrażenie, że to jest taka bajka. Jest taka bajka właśnie opowiadana o Rabce jako o takim miejscu, w którym zawsze świeci słońce i dzieci są tam bardzo szczęśliwe. Tymczasem to nie jest bajka Disneya. Można powiedzieć, że to jest baśń, ale bardziej taka baśń braci Grimm, w której są elementy optymistyczne i też są bardzo ciemne. Są jasne i ciemne momenty. Te ciemne momenty to jest przede wszystkim okres okupacji hitlerowskiej. Zagłada w Rabce dokonuje się w sposób bardzo brutalny i to na oczach mieszkańców. Giną praktycznie wszyscy żydowscy mieszkańcy i bardzo wiele dzieci też przywożonych tam z różnych innych miejsc, z całej Polski właściwie, bo Rabka podczas wojny początkowo wydaje się takim bardzo bezpiecznym schronieniem. Później te ciemne strony to jest też to, co dzieje się w okresie powojennym, czyli opisane po raz pierwszy przez doktor Karolinę Panc napad na sierociniec żydowski. Dzieci z Krakowa, które przetrwały wojnę, są przywiezione do Rabki, gdzie mają właśnie odzyskać siły. No i e, miejscowi partyzanci, wśród których są też tacy wyrośnięci uczniowie miejscowego e, gimnazjum, powiązani z różnego rodzaju m, takimi właśnie grupami, które podlegały pod e, Józefa Kurasia Ognia, atakują dzieci. E, właściwie cudem jest to, że, że nikt tam nie zginął. A później jeszcze dochodzi też do wielu e, takich ataków przemocy na Podhalu i w Rabce także między innymi ginie mm, rodzina jednego z chłopców, którzy, którzy uratowali się z tego, z tego ataku na sierociniec, a jego dwuletni siostrzeniec zostaje postrzelony właśnie też przez inną grupę partyzancką. No i później też te ciemne momenty zdarzają się w historii P R L-owskiej, ponieważ bardzo trudno, także ze względu na to, że w Rabce działają te grupy partyzanckie, jest pozyskać personel do powstających wówczas sanatoriów i osoby takie wykwalifikowane do opieki nad dziećmi. Więc bardzo często, zwłaszcza w tym początkowym okresie, są to ludzie przypadkowi, którzy nie do końca poświęcają dzieciom czas i uwagę i zresztą o czym świadczą wspomnienia bardzo wielu dzieci, które się w Rabce leczyły. Ten czas, można powiedzieć, spędzany w sanatoriach był dla wielu takim czasem bolesnym, że są osoby, które już później do Rabki w ogóle nie chciały wrócić, bo to przywoływało bardzo przykre doświadczenia.
Rabka była takim pionierskim ośrodkiem leczenia dzieci, więc wpisuje się też w historię polskiej medycyny bardzo mocno. Przede wszystkim po wojnie była ośrodkiem leczenia gruźlicy, dlatego że w czasie drugiej wojny światowej no, ta gruźlica zaczęła, zaczęła się szerzyć ze względu na trudne warunki i po wojnie naprawdę bardzo wiele dzieci, ale no także dorosłych, ale dzieci cierpiało na tą, na tą chorobę. Jednocześnie leczono tam także inne choroby, alergie między innymi, choroby płuc, później także cukrzycę. I to było także stopniowo, ponieważ no, gruźlicę właściwie w pewnym momencie wyleczono w Polsce całkowicie, więc te sanatoria przeciwgruźlicze przeobrażały się w sanatoria o innym profilu. I między innymi z takich pionierskich osiągnięć to doktor Alina Margolis-Edelman, która w Łodzi specjalizuje się w leczeniu cukrzycy, tworzy w Rabce właśnie i Rabka jest obok Kołobrzegu, jednym z takich dwóch ośrodków leczenia cukrzycy w Polsce, gdzie leczy się metodami wówczas eksperymentalnymi, pionierskimi. Chodzi o to, żeby dzieci przystosować, dzieci z cukrzycą przystosować do normalnego życia. To może się wydawać drastyczne, te metody, bo dzieci uczą się na przykład same kłuć. Najpierw ćwiczą na misiach, później ćwiczą, są zdjęcia, na których dzieci sobie wkłuwają same igły. igły. A dzieci mają swoje zestawy małego chemika, gdzie mogą analizować parametry pod, pod kątem tego, czy jak powinny zmodyfikować swój jadłospis. Co jeszcze ważne, właśnie przystosowanie dzieci do normalnego takiego życia, żeby czuły się jak ich rówieśnicy, którzy nie są chorzy, to na przykład zorganizowana zostaje specjalna drużyna harcerska, żeby dzieci chodziły po górach, żeby dzieci spały w namiocie, miały możliwość cieszenia się życiem mimo tej, tej ciężkiej choroby. Pomysł na książkę nie wyszedł od wydawnictwa Czarne, ale to był mój pomysł mm, związany z historią rodzinną. Część rodziny mojej mamy, czyli moja praprababcia i jej córka, przyjechały do Rabki, żeby pracować we dworze u rodziny Kadenów, a, a później ich wnuczka, czyli moja ciocia, siostra mojej mamy, została lekarką w uzdrowisku, była ordynatorką w sanatorium Słoneczny Gród, no i pracowała tam całe życie. A ja jako dziecko właściwie od czwartego albo piątego roku życia y, praktycznie każde wakacje albo część wakacji spędzałam w Rabce, niemalże do pełnoletniości.
I było to dla mnie pierwsze w życiu doświadczenie ambiwalencji. Z jednej strony przyjemne sprawy, czyli widoki, góry, górska przyroda, duży ogród z piękną, bujną roślinnością, książki z biblioteki cioci, czytanie, a z drugiej to poczucie takiej izolacji, zamknięcia, samotności, jakiejś tajemnicy, strachu w tle opowieści cioci o różnych trudnych przypadkach z sanatorium, więc ja się ciągle czułam chora albo że zaraz zachoruję tam. Mimo że to nie jest historia rodzinna i w zasadzie poświęcam raptem kilkanaście zdań tym, tym faktom, to jednak sama chciałam się zmierzyć z tym, co kryje się właściwie pod nazwą Miasto Dzieci Świata, bo ja oczywiście wtedy wiedziałam, że to jest uzdrowisko dziecięce, no choćby dlatego, że ciocia tam pracowała i leczyła dzieci, ale to Miasto Dzieci Świata jakoś zupełnie nie przystawało mi do moich własnych, e, związanych z Rabką odczuć. Przyszłość Rabki jest e, właściwie wielką niewiadomą. Nie jest to z pewnością już miasto dzieci świata, nawet miasto dzieci, ale bardziej miasto seniorów. Zresztą statystyki demograficzne tutaj są bardzo pesymistyczne dla Rabki. A tak się dzieje od właściwie lat dziewięćdziesiątych, kiedy to postępy medycyny sprawiły, że bardzo wiele chorób można leczyć nie przebywając przez tygodnie czy miesiące w sanatoriach. No a poza tym reorganizacja reformy Polskiej Służby Zdrowia, otwarcie się Polski na świat spowodowały, że no te możliwości leczenia są, są liczniejsze, nie, niekoniecznie trzeba jechać po zdrowie do Rabki, jak brzmiał, jak brzmiał slogan. Ale nad Rabką też ciągle wiszą właśnie te ciemne chmury z przeszłości. W zasadzie cała część sanatoryjna, Zdrój, bo Rabka jest podwójna też z nazwy, jak większość tych miejscowości sanatoryjnych, to są tereny należące do rodziny Kadenów i Wieczorkowskich, czyli byłych właścicieli uzdrowiska od początku dwudziestego wieku. P R L zabrał im te tereny i zorganizował tam ten wielki państwowy kombinat leczenia dzieci. Od ponad dwudziestu lat trwa spór własnościowy. Sprawy są w sądach, była też próba prywatyzacji, ale nierozstrzygnięta z udziałem byłego właściciela. To jest bardzo przykra rzecz No właśnie zarówno dla, dla rodziny Kadenów Wieczorkowskich, jak i dla samej Rabki, ponieważ w skład tego majątku wchodziło bardzo wiele budynków. I to są często przepiękne budynki, albo o architekturze takiej drewnianej, albo modernistycznej, które zaniedbane niszczeją i myślę, że w wielu przypadkach niestety to będzie jeszcze kilka lat i już nie będzie co tutaj zbierać. To jest trochę tak, że Rabce brakuje pomysłu na siebie, a, ale pocieszające jest to, że kiedy się śledzi wypowiedzi samych mieszkańców, na przykład na forach rabczańskich, to są bardzo żywo zainteresowani historią Rabki i tym, co, co dalej, więc jest taka szansa, że może coś się zmieni, wezmą sprawy w swoje ręce. No na pewno uporządkowanie tych spraw własnościowych by się temu miastu przysłużyło. Innym takim problemem Rabki, który już pojawił się, to może być zaskakujące, ale w latach osiemdziesiątych o nim pisano, to jest zanieczyszczenie. W zasadzie Rabka no, nie kwalifikuje się do tego i to też o tym się mówi już otwartym tekstem od dawna, żeby mieć status uzdrowiskowy, ponieważ tak jak na, w wielu gminach na Podhalu, tam to powietrze jest fatalne. Kiedy przyjeżdżało się do Rabki po, do wód i żeby odetchnąć świeżym powietrzem i po słońce, no to, to już nie do końca jest w tym momencie adekwatne.